Drodzy członkowie FAFCE, wszyscy, którzy tworzycie ten trzon troski o życie małżeńskie i rodzinne. Prawo wieczne sformułowane i ustanowione przez Boga od początku, razem ze stworzeniem człowieka, zakłada małżeństwo i rodzinę. Obrazem Boga jest para małżeńska, mężczyzna i kobieta, oboje. To jest obraz Boga. Miłość, przymierze Boga z nami przedstawione są w tym przymierzu mężczyzny i kobiety. To jest stwierdzenie papieża Franciszka, które nie pojawiło się potem w wersji tej drukowanej. To znaczy praktycznie papież przekroczył tutaj te zwykłe, tradycyjne traktowanie osoby ludzkiej jako odbicia Boga, osoby ludzkiej jako chwały Bożej. A on mówi, że nie tylko człowiek pojedynczy jest obrazem Boga, ale również para małżeńska jest obrazem Boga. I to było właśnie 2 kwietnia 2014 roku, 2014. Istnienie tej nierozerwalnej instytucji zakłada również Chrystus. Wierna, nierozerwalna i wyłączna więź, która łączy Chrystusa z Kościołem i która znajduje wyraz sakramentalny w Eucharystii, łączy się z pierwotną antropologiczną zasadą, czyli praktycznie z prawem wiecznym, według której mężczyzna winien być złączony w sposób definitywny z jedną tylko kobietą i na odwrót, ona z jednym tylko mężczyzną. Dla ochrzczonych małżeństwo nabiera godność sakramentalnego znaku łaski, ponieważ wyraża związek Chrystusa z Kościołem. Na kanwie tego można powiedzieć, że te powtarzane hasła komunia duchowa w odniesieniu do związków niesakramentalnych są błędne, dlatego że nie ma komunii żadnej duchowej tam, gdzie nie istnieje komunia realna. Można mówić o pragnieniu komunii, ale nie o komunii duchowej w żaden z możliwych sposobów. Niestety dzisiaj ta instytucja małżeństwa znajduje się w głębokim kryzysie, o czym przypomniał papież Franciszek, przemawiając podczas kolokwium międzyreligijnego na temat komplementarności mężczyzny i kobiety.
Mówił, żyjemy w kulturze tymczasowości, w której coraz więcej ludzi rezygnuje z małżeństwa jako z publicznego zaangażowania. Ta rewolucja obyczajów i moralności często powoływała się na wolność, oczywiście w cudzysłowie, ale w rzeczywistości przyniosła spustoszenie duchowe i materialne bardzo licznym ludziom, zwłaszcza najsłabszym. Coraz lepiej widać, że upadek kultury małżeństwa wiąże się z narastaniem ubóstwa i całą serią licznych innych problemów społecznych dotykających w nieproporcjonalnej mierze kobiety, ale także dzieci i starców. To zawsze oni najbardziej cierpią na tym kryzysie. Kryzys rodziny zapoczątkował kryzys ekologii ludzkiej, bo środowiska społeczne, podobnie jak środowisko naturalne, potrzebują ochrony. Chociaż ludzkość zrozumiała teraz konieczność zajęcia się tym, co zagraża środowisku naturalnemu, to w naszej kulturze, także w kulturze katolickiej, jesteśmy bardzo, bardzo powolni, gdy chodzi o uznanie, że nasze środowisko społeczne jest zagrożone. Dzisiaj człowiek zdaje się uważać za jedyne poważne zajęcie swoją pracę. Po pracy zaś poszukuje rozrywki i w takim rytmie spędza swój czas. Mało go interesuje to, jaki jest i jaki mógłby być. Bardziej interesuje go, ile ma, ile mógłby mieć. Mniej poszukuje prawdy o sobie, bardziej poszukuje prawdy o rzeczach. Zawsze gotów doskonalić rzeczy, natomiast niechętny do doskonalenia samego siebie. Jakże daleko odeszliśmy dzisiaj od ideału rodziny nakreślonego przez Tertuliana, który pisał, jakże pięknym stadłem jest para wierzących, którzy mają jedną nadzieję, jeden cel swoich pragnień, jednakowy sposób życia i taki sam zwyczaj posługi. Obydwoje są sobie braćmi, obydwoje współsługami. Nie istnieje żadna różnica między duchem czy ciałem, jako że rzeczywiście dwoje są w jednym ciele. Gdzie jest jedno ciało, tam jest i jeden duch. Razem modlą się, razem rozmyślają, razem też odbywają posty, nawzajem się pouczają, nawzajem się zachęcają, nawzajem również się znoszą. Obydwoje jednakowo zachowują się w Kościele Bożym, jednakowo na uczcie Bożej, jednakowo w trudnościach, prześladowaniach i w chwilach wytchnienia. Żadne z nich nie ma przed drugim tajemnic, żadne nie unika drugiego, żadne nie jest ciężarem dla drugiego. Tyle Tertulian w swoim piśmie do żony.
Cała droga życia małżeńskiego i rodzinnego jest mozolnym odkrywaniem tego, że Bóg z miłości stworzył człowieka do istnienia, lecz jednocześnie powołał go do miłości. Odkrywaniem tego, że miłość jest podstawowym i wrodzonym powołaniem każdej istoty ludzkiej. Odkrywaniem tego, że Pan Bóg wpisał w człowieczeństwo mężczyzny i kobiety zdolność i odpowiedzialność za miłość i za wspólnotę. Wewnętrzną zasadą, trwałą mocą i celem ostatecznym tego zadania jest miłość. Tak jak bez miłości rodzina nie jest wspólnotą osób, mówi Familiaris Consortio, tak samo też bez miłości nie może ona żyć, wzrastać i doskonalić się. Prawdziwa miłość, uczył święty Paweł, wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję. Taka miłość wszystko przetrzyma, ponieważ jest obecna w niej potężna moc samego Boga, który jest miłością. Jest obecna w niej potężna moc Chrystusa, Odkupiciela człowieka i Zbawiciela świata. Papież Benedykt XVI na spotkaniu z rodzinami w Mediolanie mówił o przezwyciężaniu trudności w małżeństwie. Nie jest łatwo, zwłaszcza dzisiaj, żyć waszym powołaniem, zauważył, zwracając się do rodzin. Ale dodał, rzeczywistość miłości jest wspaniała, jest jedyną siłą, która może naprawdę przemienić kosmos, przemienić świat. Macie przed sobą świadectwa tak wielu rodzin, które wskazują drogi, aby wzrastać miłości. Utrzymywanie stałej więzi z Bogiem i uczestniczenie w życiu kościelnym, dbanie o dialog, poszanowanie punktu widzenia drugiej osoby, bycie gotowym do służby, cierpliwość wobec wad drugiej osoby, przebaczenie i proszenie o przebaczenie, przezwyciężanie z inteligencją i pokorą ewentualnych konfliktów, uzgodnienie wytycznych edukacji, otwarcie na inne rodziny, wrażliwość na ubogich, odpowiedzialność w społeczeństwie obywatelskim. Są to wszystko elementy, które budują rodzinę. Żyjcie nimi odważnie, będąc pewnymi, że na tyle, na ile przy wsparciu łaski Bożej będziecie żyli miłością wzajemną i miłością wobec wszystkich, staniecie się żywą Ewangelią, prawdziwym Kościołem domowym. Tyle papież na tym wystąpieniu w Mediolanie. A potem przychodzi ten plan Boży wobec rodziny, który wam jest doskonale znany i który został też przez Familiaris Consortio nakreślony. Bóg im błogosławił, mówiąc do nich: bądźcie płodni, rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię, uczynili ją sobie poddaną. Ta płodność miłości małżeńskiej nie zacieśnia się do fizycznego rodzenia dzieci, choćby nawet była pojmowana w swoim specyficznym ludzkim wymiarze. Ona poszerza się i umacnia wszelkimi owocami życia moralnego, duchowego i nadprzyrodzonego, jakie ojciec i matka z racji swego powołania winni przekazywać w darze dzieciom, a przez dzieci Kościołowi i światu. Chociaż społeczne zadania rodziny wyraża się przede wszystkim w dziele prokreacji, którym jest ona nie do zastąpienia, nie może z pewnością do tego się ograniczać. Dlatego rodziny mogą i powinny podejmować rozmaite dzieła służby społecznej, zwłaszcza dla ubogich, a w każdym razie na rzecz tych osób i sytuacji, do których nie są w stanie dotrzeć organizacje dobroczynne i opiekuńcze powołane przez władze publiczne. Do zadań społecznych rodziny należy również wyrażanie opinii w formie interwencji politycznej. Rodziny powinny zabiegać jako pierwsze o to, żeby prawa i instytucje państwa nie tylko nie naruszały praw i obowiązków rodziny, ale by je popierały i pozytywnie je broniły. W tym sensie rodziny powinny coraz lepiej sobie uświadomić własną rolę współtwórców tak zwanej polityki rodzinnej oraz podejmować odpowiedzialność za przemianę społeczeństwa. W przeciwnym razie one pierwsze padną ofiarą tego zła, na które patrzyły obojętnie. Do zasadniczych zadań rodziny chrześcijańskiej należy również zadanie kościelne. Jest ona powołana do budowania Królestwa Bożego w dziejach przez udział w życiu i posłannictwie Kościoła. Zdrowa rodzina chrześcijańska staje się najpierw seminarium powołania do życia poświęconego Królestwu Bożemu. Wiemy, co się dzisiaj dzieje. Nie tylko spadek liczby narodzin prowokuje spadek liczby powołań do życia w stanie duchownym, ale także opór rodziców. Bo gdy połowa w Polsce jest dzieci tylko jedynaków, no to rodzice naturalnie całe nadzieje kolokują właśnie w tym swoim jednym dziecku i z rzadka otwierają się na jego powołanie, jeśli takie rodzi się do życia w stanie kapłańskim, zakonnym czy w tym powołaniu misyjnym. Rodzice stają się pierwszymi, którzy praktycznie sprzeciwiają się powołaniu swojego dziecka do tej roli.
Pewna forma działalności misyjnej może być sprawowana także wewnątrz rodziny. Ma to miejsce wówczas, gdy któryś z jej członków nie wierzy albo nie praktykuje konsekwentnie. W tym przypadku inni członkowie rodziny winni dać mu żywe świadectwo ich wiary, które by go pobudziło i podtrzymało na drodze ku pełnemu przylgnięciu do Chrystusa Zbawiciela. Wiemy, jakie to jest trudne zadanie, zwłaszcza gdy porównamy je z problemami politycznymi podejmowanymi w rodzinach, które natychmiast dzielą wszystkich członków rodziny i wszystkie uroczystości rodzinne właściwie przeradzają w jedną wielką kłótnię. Coś podobnego może się zrodzić także przy tym ukierunkowaniu misyjnym na wnętrze rodziny. Ale tego nie można oczywiście dokonywać w tłumie, nie można dokonywać wobec wszystkich. To jest droga, którą można przeprowadzić tylko i wyłącznie od osoby do osoby, w tym dialogu wewnętrznym. Dalej Kościół domowy jest powołany do tego, by był znakiem obecności Chrystusa i Jego miłości także wobec stojących z dala. Znakiem dla rodzin, które jeszcze nie wierzą, dla tych rodzin chrześcijańskich, które nie żyją konsekwentnie wedle otrzymanej wiary. Być przykładem i świadectwem, oświecać tych, którzy szukają prawdy. Gdy dzisiaj patrzymy na te relacje, które przychodzą z Londynu, z Irlandii, z Niemiec, właśnie o Polonii, która na święta wielkanocne przybywa w takiej dużej ilości, że nie można pomieścić tych przychodzących z koszyczkami do błogosławieństwa. No to powstaje pytanie, czy tak nisko myśmy upadli, że praktycznie właśnie wiara sprowadza się tylko do koszyczka wielkanocnego i więcej już się nigdy nie pojawi w ciągu całego roku. Czy to jest to, czego oczekuje Chrystus? Czy ten ostatni rezyduum religijności, czy to wszystko nie powinno być wezwaniem do większego zaangażowania tych, którzy żyją rodzinnością, którzy praktycznie żyją łaską Chrystusa i którzy ocierają się o tych ludzi, u których wiara już dawno wyparowała, a pozostał tylko w obyczaj.
Dobre małżeństwa, trwałe rodziny są skarbem nie tylko dla Kościoła, ale również dla społeczeństwa. Sługa Boży kardynał Stefan Wyszyński często przypominał, że naród to jest rodzina rodzin. I mówił, jakie będą rodziny, taki będzie i naród. Gdy rodziny będą zwarte, wierne, nierozerwalne, narodu nikt nie zniszczy. To mówił w 57 roku ubiegłego wieku. Te słowa prymasa tysiąclecia, one nic nie straciły na swojej aktualności. Przeciwnie, stały się jeszcze bardziej pilnym wyzwaniem, ponieważ historia nas uczy, że kryzysy rodziny prowadziły nawet do upadku narodów, kultur i cywilizacji. Starożytna Grecja, Rzym, monarchia frankońska, cesarstwo niemieckie upadły wtedy, gdy kryzys przeżyła rodzina. Tak jak choroba całego organizmu rozpoczyna się od zaburzeń w funkcjonowaniu małej komórki, podobnie też choroba narodu, państwa zaczyna się od choroby najmniejszej komórki społecznej, jaką jest rodzina. W tym radosnym dniu dzisiejszym razem z wami dziękujemy Panu Bogu, wszystkim przedstawicielom Europejskiej Federacji Stowarzyszeń i Rodzin Katolickich za wasze rodziny. Najpierw za wszystko, co czynicie dla rozwinięcia inicjatyw prorodzinnych w waszych krajach, za prowadzenie narzeczonych w procesie przygotowania do małżeństwa, za towarzyszenie w pierwszych latach życia małżeńskiego, za duszpasterstwo osób żyjących w małżeństwach cywilnych lub w konkubinacie, za troskę o rodziny zranione, żyjące osoby w separacji, za rozwiedzionych, którzy nie zawarli nowego związku, za rozwiedzionych, którzy zawarli nowy związek, za osoby samotnie wychowujące dzieci, za to, co jako postulaty pozostawiła nam sesja nadzwyczajna ubiegłorocznego synodu o rodzinie. Dziękujemy za wasze silne i autentyczne świadectwo. Wielu spośród was jest zasłużonych nie tylko na tej płaszczyźnie maleńkiej, parafialnej, ale i na płaszczyźnie krajowej i także tej międzynarodowej. Niech Maryja, Matka Rodzin, odkrywa was płaszczem troskliwej opieki i podobnie jak nowożeńców w Kanie, niech oręduje u swojego Syna, wypraszając Jego błogosławieństwo, abyście w miłości, w pokoju i w radości mogli świadczyć o tym, co Bóg złączył od samego początku.